A tam elektrownia jest jakaś tam, jakaś dziura.
Dzień dobry. Sobota, jesteśmy w samochodzie. Przekąska na dzisiaj jest kryzys z Dustinem na pół. I dzisiaj idziemy do Pensylwanii na cały dzień.
To będzie ta rzeka płynąć właściciela.
Będą zakupy, duże sklepy, Target, Walmart, ale również będzie kasyno, bufet i kilka rzeczy.
Bo kiedyś jeździliśmy tutaj pływać z Małgosią.
Więc weekend mamy rodzinny z moją ciocią i z ciocią i wujkiem.
Na pontony, na ten, jak byliśmy na. O, już Delaware rzeka.
Ale no i się zrobiła taka mgła, nie?
Później do Walmartu, a na razie mamy jakieś takie sklepy, wujek mówi, żeby zajść, popatrzeć, jakiś Home Goods, dolar, ale i Game Shop, więc idziemy na zakupy. No to czas na małe zakupy. Nie będę wszystkiego nagrywać, wiecie, na YouTube jest dużo vlogów, jak wygląda Walmart. Nagram ciekawostki i nasz koszyk, ok? Na pewno coś wybiorę z półki proteinowej. Myślę, że wezmę sobie dwie albo trzy paczki. Tak do 30 dolarów na rzeczy proteinowe. Wybieram te trzy wafelki i coś typowo amerykańskiego. 9 dolarów plus podatek batoniki, wafelki 7 dolarów plus podatek, a te 10 dolarów plus podatek. Nie uwierzycie, co wybrałam. Taki jest w moim wózku. Lis w kształcie dyni. I wzięłam sobie, to akurat miałam na liście, antyperspirant Dove Pecan Butter Crunch. To miałam na liście. Na pewno wybiorę trzy. Nie wiem, zobaczę. Dustin do mnie dołączył. I popcorny, może Dustin jakieś Pringlesy będzie chciał sobie, ale tak na wieczór, a nie do domu, ale ja posypki do popcornów koniecznie do domu. No to zaszalejmy. 2,62 za paczkę. I tak wygląda nasz koszyk. To też sobie wzięłam i poukładałam w koszyku, żeby mniej więcej wiedzieć, co wzięłam, więc na ten moment nasze zakupy wyglądają tak. Dla mnie są wszystkie rzeczy proteinowe i KitKaty. Oreo, Pop-Tarts są do pciałki, wzięłam dla mamy syrop klonowy. Taki.
O taki. A ile się wziąłem KitKat? Idziemy do kasy. Jak myślicie, ile zapłacimy? Nie mam pojęcia. Dam wam znać później, ale kupiłam wszystko, co chciałam. Weszliśmy do bufetu, czyli płacimy raz. Dam wam znać ile i jemy ile chcemy. No zobaczymy. No to wchodzimy. Wow. Mam też sushi. Postaram się szybko przejść, ale ja trochę mam ochotę na sushi. Zobaczcie. No taki typowy bufet, ale nie wiem, ile zapłacimy, dam wam znać później. I ja tam widziałam ciasto. Jakie słodycze do wyboru. Popróbujemy. Ale ja chcę, widzicie tam ciasto? To ciasto. Ale to później, najpierw zjedzmy coś. Mało nagrywam, ale ciocia nas przywiozła na zakupy i za mną jest Bath Body Works i tam teraz idziemy. Kupiłam sobie coś. Dostałam od cioci pieniądze, więc sobie coś kupiłam, ale to pokażę wam w domu. I kupiłam sobie też butki i zegarek i w ogóle fajne rzeczy. Ale to później, teraz może Dustin sobie coś wybierze, no ale jeszcze jakąś mgiełkę albo żel z Bath Body Works sobie kupię, więc dzisiaj naprawdę wydamy sporo, ale taki był zamysł, dzień zakupów. Jest 29 stopni, więc pogoda nam dopisuje. Pokażę wam. Dustin w tle. Taka miasteczko ze sklepami, z najróżniejszymi, ale nie będę dużo nagrywać. Jesteśmy w Pensylwanii i kawka, Bath Body Works i kawka i jeszcze dzisiaj do kasyna jedziemy, ale to kasyno wam nagram. Kawa w Starbucksie i jesteśmy w Targecie. Jeszcze kupić kilka rzeczy. Jest ciocia, jest wujek, jest Dustin. Jesteśmy w Targecie, a po Targecie do kasyna jeszcze zostało kilka rzeczy do kupienia.
A gdzie jest śmietnik? Chciałem tu wrzucić.
Jestem na dziale dziecięcym i pokażę wam, co sobie chcę wziąć. I naprawdę mam to na liście. Czekajcie, to widzicie. Tylko powiem, żeby Dustin jakoś wybrał. I zrobimy to razem. Więc weźmiemy 10 dolarów. Jesteśmy w Pensylwanii, więc nie doliczamy hajsu.
Dział halloweenowy jest tutaj niesamowity. U nas też jest super. Słodycze też są super. Na razie wzięłam sobie, tak jak wam pokazywałam, kulę z Harry'ego Pottera. Tam jest dział specjalnie przeznaczony dużym pakom cukierków. Tak wam postaram się pokazać. Jest świetnie. A, tutaj zobaczcie, też jest Harry Potter, ale ja już kupiłam Kisses i wcześniej kupiłam czekoladki. Jesteśmy, dojechaliśmy. Casino. Dzisiaj pokażę coś tam wam, o ile będzie można nagrywać. No to zaczynamy. Pokażę wam tak troszeczkę. Spytałam się i okazało się, że mogę kamerować. Pan był bardzo miły. A tam Dustin nagrywa pewnie dla rodziców. Ja mam 40 dolarów, które po prostu mogę wydać Dustin. Nie wiem, ciocia mówiła, że ma 50, więc jesteśmy okej. Kolejny dzień i dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ jest 15 września i jest nasza rocznica ślubu. Spędzamy ją rodzinnie z ciocią i z wujkiem. Jutro wracamy zwiedzać Nowy Jork, a dzisiaj jeszcze taki chillaucik. Mamy jakieś tam zdjęcia w planach i jeszcze kilka rzeczy, ale to może coś wam nagram, może nie, zobaczymy. Jeżeli nie dogram nic szczególnego, to jutro kontynuujemy zwiedzanie Nowego Jorku. Nagraliśmy filmik, ale nie możemy go wam tutaj pokazać, bo muzyka, ale na Instagram możecie zobaczyć i odwrócę kamerę i pokażę wam, gdzie tańczyliśmy. Na tle Empire tańczyliśmy nasz pierwszy ślubny taniec i co roku będziemy powtarzać ten taniec, więc na Instagrama was odsyłam, na pewno jest w jakimś zapisanej rolce, a my opuszczamy tak piękny widok. Jest niedziela, jest spokojnie i idziemy troszeczkę spędzić czas z ciocią i wujkiem i chyba dzisiaj też na polski obiad idziemy. Więc będzie na pewno, na pewno fajny dzień. Spuszczalne w czekoladzie? Nie wiem. Mam ochotę na coś takiego, wiesz.
No mają Cadbury'ego tutaj.
A czekaj, też po cukierki, te co mnie prosiła. O! Że ona chciała zwykłe cukierki, a nie gumy rozpuszczalne. Tylko że nigdzie nie ma.
Dawid!
O, czekaj.
No tu masz oryginalne, tu o te.
No ale chodzi, to są gumy rozpuszczalne, to miały być cukierki. Hard candy. No to hard candy.
No.
Ale nie to jest taką dużą paczkę.
I picia milion. W takich, oni mają wszystko. W takich ogromnych butlach. Znaczy one są niskie i szerokie. Podejrzewam, że mają taki sam litraż. No 2 litry tutaj jest. O.
No to jesteśmy.
Tak.
Karczma i wujek z ciocią wybrali polską restaurację na obiad. Całkiem spoko. Damy znać, jak będzie wszystko wyglądać.
Wiadro czepialiśmy od studni, wiesz, żeby pójść całe wiadro.
Zamówiliśmy sobie piwo Green Point, takie lokalne. Dustin wziął mocniejsze, ja wzięłam słabsze.
Później każdy po kolei nabierał jakąś szklankę i sobie wiadro, nie?
Zobaczymy. I na przystawkę ja mam tatar z łososia i zupa
Bo tam jak czekasz i kubeczek piwa i 100 ludzi czeka na te piwo.
barszcz ukraiński. Nasze zupki są gotowe. Dustina zachwyca. Mamy żurek z jajkiem i do tego ziemniaki ze skwarkami. A ja mam barszcz ukraiński. Wygląda super. Przyszło nasze jedzenie. Ja mam pstrąga z ziemniaczkami i burakami. Dustin ma olbrzymiego schabowego z ziemniakami i mizerią, a wujek zamówił sobie steka z ziemniakami. Dostał sosik. Jeszcze czekamy na cioci roladę z kurczaka.
Bo ja przecież myłem i wydarłem wszystkie.
No to wypijmy za naszą rocznicę.
Ja ich buchałem.
Szampan jest.
Szampanik w najlepszym towarzystwie. Cieszymy się, że pierwszą rocznicę możemy z wami, ponieważ was nie było na naszym ślubie, to pierwszą rocznicę możemy z wami poświętować co roku.
Wesoły są. Za 100 lat wypijemy, tak jest. No, dużo zdrówka i dużo dzieci. Dużo zdrówka i dużo dzieci. <laughs> Lało, gromadkę dzieci.
Tak.
Żeby biegały.
To musicie też duży dom później, jak chcecie,
Dużo zdrówka.
Tak,
żeby te dzieci tu przylatywały, to musicie mieć
no, gromadkę zdrowych dzieci.
Dokładnie. Zdrówka.
<laughs> No.
to zdróweczko
Kochani, zdróweczko jeszcze raz. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
i wzajemnie. Dużo, dużo zdróweczka.
Kochanie, kolejnych wielu, wielu lat, bo już nie będę mówić roku czy dwóch, bo już jesteśmy ponad 12 lat razem.
Buziaczek, o. No w miarę słodki jest.
Dzień dobry kolejnego dnia, w sumie już kolejnego tygodnia. Spędziliśmy super weekend z ciocią i z wujkiem, no ale wracamy dalej zwiedzać Nowy Jork i dzisiaj jedziemy aktualnie na punkt widokowy, nie punkt widokowy, na Instaspot pod Brooklyn Bridge. Mamy też Chinatown, pamiątki, coś jeszcze? Zobaczymy. Na razie Brooklyn Bridge. Doszliśmy po godzinie, doszliśmy pod popularny Instaspot, a szliśmy godzinę, ponieważ ktoś uderzył o metro i było metro wstrzymane, ale to nic. Kawka, odwrócę kamerę i wam pokażę, gdzie jesteśmy i robimy zdjęcia na Instagram. Tylko podejdziemy bliżej. Jest dużo ludzi, oczywiście, że jest dużo ludzi, ale podejdziemy bliżej i zrobimy na pewno jakieś ładne zdjęcia na Instagram. A siebie pokażesz? Czy nie?
Nie.
Sweet Green mam na liście, jakbyśmy chcieli na sałatkę zajść. Ale chyba dzisiaj bajgle wlecą i jakiś precelek. Zobaczymy. Na razie chodźmy zrobić ładne zdjęcia na Instagram. W ogóle nie podoba mi się to.
Chcesz Instaxem?
No możemy. Nie podoba mi się to, że jest te niebieskie remont tego budynku, jest ta niebieska folia, bo to wygląda słabo. Zdjęcia zrobione, mam nawet Instaxem zdjęcie, więc teraz wchodzimy na ten most i zrobimy sobie zdjęcie od góry i przejdziemy od Brooklyn do Manhattanu górą. Tylko jak tam wejść? Nie mam pojęcia, zaraz to ogarniemy. Myślę, że robi wrażenie i tu zrobimy zdjęcia, takie dla mnie zdjęcia. Za mną Manhattan Bridge, przede mną Brooklyn Bridge. I co, wejdziemy na niego i porobimy ładne zdjęcia. Jest pięknie.
Więc tak o sobie chodzimy, zwiedzamy,
Dustin zadzwonił do mamy. Ach, ja mam mikrofon wyłączony. Teraz jest włączony. W planach jest wejść na ten most. Jak? Nie wiem, ale chcę zdjęcia z mostu na Dolny Manhattan. Zobaczymy, jakoś wejdziemy. Byliśmy tam pierwszego dnia. Chwila odpoczynku. Będziemy zwiedzać dalej. I później, jak przyjdziemy Brooklyn Bridge, to idziemy na Chinatown i kupić pamiątki dzisiaj. Ale zakupy? Umówmy się, że nagram haul zakupowy, bo jest tego za dużo na vlogi, a vlogi i tak będą długie. No to wchodzimy. Tam jak byliśmy pod spodem, to się wydało takie wysokie, a tutaj tylko takie schodki. I idziemy i mamy 28-30 minut na przejście i później idziemy na Chinatown. No ale oczywiście zrobimy jakieś fajne zdjęcia. I misio? No to chodź. Na tej wysepce, którą widzicie naprzeciwko, byliśmy pierwszego dnia. Tutaj robiliśmy zdjęcia. Statua Wolności przed nami, no i Dolny Manhattan teraz przed nami.
Really? Yeah.
Jesteśmy na Chinatown i na pewno robi wrażenie, ale chyba u nas w Londynie jest ładniejsza, przez to, że mamy zamknięte te ulice, a tutaj po prostu, no wiecie, no, wszystko w chińskich znakach, sklepy, usługi, tylko tak na Dolnym Manhattanie. Ładnie, podoba mi się, ale po prostu przejdziemy się i idziemy dalej, bo dla mnie fajnie, ale idziemy dalej. Trochę takie miejsce do odhaczenia. Pizzeria ze Spidermana, dokładnie ta. No i mamy, ja mam taką ze szpinakiem, a Dustin ma pepperoni. Pokażę swoją pizzkę. Dustin ma pepperoni, już zaczął jeść. Zjedliśmy, było smacznie, pizza jak pizza, a teraz idziemy do muzeum. Pewnie nic nie uda się nagrać, bo no jak to muzeum, ale może jakieś tam zdjęcie na Instagram zrobię. Do tego muzeum, do smaku. Jak przyjechaliśmy 11 września, to było strasznie dużo ludzi, więc zostawiliśmy to sobie na dzisiaj, więc mamy bilety, idziemy do muzeum.